Misja McDonald's, ale jestem kurwa podjarany. Pierwsza niemiła sytuacja, także nie bójcie się w razie czego powiadomić policji, ale naprawdę ciężka akcja. Nudno, za wszystko trzeba płacić. Szczerze, nawet jakby mi zapłacili za promocję, to chyba nie miałbym sumienia zrobić dobrego materiału o tym hotelu. By tego pieska pier***ał, to Jezus Maria. Do hotelu podobno trzeba unikać jak ognia.
Big Mac, ale z kurczaka.
O, jednak z kamerą tu już zaczepiają, tu już się nie pierdolą dalej trochę.
Znaczy tej kanapki nie ma w Europie, także...
Wkurwił mnie ten jeden gościu. Dobra, czas wyruszyć z tego pokoju i zrobić w końcu coś konstruktywnego, coś, co będzie wam się podobało. Wychodzimy teraz z pokoju, idziemy przedłużyć dobę hotelową, więc zobaczymy po pierwsze, ile kosztuje przedłużenie doby hotelowej. Po drugie, idziemy do pana Egipcjanina kupić zajebiste koszulki z wielbłądami, żeby się flexować, wiecie, że jest się turystą w Egipcie. A po trzecie, idziemy testować egipskiego McDonalda. Dobra, to misja McDonald's rozpoczęta. Po drodze idziemy jeszcze kupić karty SIM do telefonu, bo muszę mieć internet, żeby połączyć się z kamerą. Kurwa, ci tam pitają. Ogólnie taka rada, jak ja byłem pierwszy raz w Hurgadzie, to byłem bardzo przerażony tym, że wszyscy mnie zaczepiają, wdawałem się w dyskusję. Było to bardzo nieprzyjemne, a wy po prostu mówcie no thank you i idziecie dalej i nie patrzcie na nich. I oni ci odpuszczą. Pewność siebie i zapierdalasz do przodu. I to jest najważniejsze. No i tak jak wcześniej mówiłem, że w lipcu jest w porządku <laughs> w Egipcie, bo cwaniak byłem, siedziałem sobie na balkonie i miałem obok siebie morze. To wam powiem, że w mieście jak się idzie po tym betonie, to czuć to mocno, ale jest jeszcze do przeżycia to wszystko. Ale naprawdę ciężka akcja. Ale idziemy twardo do przodu. Zrobić misję McDonald's. Patrzcie te słońce, jak ono napierdala. Ło. A się ciężko skupić, żeby coś mówić do was. Gdzie jest ziomeczek? Tam dalej, nie? Nazwałem tego pana ziomeczek w ogóle, także idziemy do ziomeczka. Misja ziomeczek najpierw, a potem cała reszta. Ej, jak mam kamerę w ogóle w Egipcie, jak masz kamerę i się kamerujesz, to nawet do ciebie nie podchodzą. To jest też ciekawa opcja. Tylko się gapią na ciebie, no. A nawet nie podejdą, nie zapytają, bo wiedzą, że wszystko masz na kamerze. Dodatkowo pamiętajcie, że tutaj turysta jest jak złoto. Tutaj po prostu dla rządu egipskiego turyści są, nie wiem, jak dla Polski, kurwa, nie wiem co, jabłka czy coś. Jakieś zbiory naturalne, dobro naturalne, o. Także nie bójcie się, w razie czego powiadomić policji, numer alarmowy to sto dwadzieścia dwa, a policja jest bardzo dobrze nastawiona do turystów i na pewno wam pomoże. Także pamiętajcie o tym, proszę. Musimy przejść na drugą stronę do tamtego oto kiosku. A tu przejść przez drogę to jest, krótko mówiąc, przejebane, nie?
Dobra, mamy sklep. Hi, uh, have you maybe a SIM card for the phone with internet?
Hi, mister. SIM card, والله I don't have now, yeah.
Have you?
Yeah.
Super.
Late, I don't have.
You don't have?
Mm.
Okay.
Maybe tomorrow, okay? Well, I need it today.
Okay. We need today.
If you can tomorrow, okay, yeah. But today, I mm, yeah, yeah.
Today is too, too late? Okay. So that's all. We, uh, we take something to drink.
Mm, ماشي يا مستر.
Okay?
Welcome, welcome. دولاري فونتا.
Egyptian bar.
شي دشتا. شي.
trzydzieści. trzydzieści, okej.
شي دشتا. شي دشتا.
Okay. <laughs> Hard, ne?
Yeah.
trzydzieści.
تمام زيو؟
Hello.
بابيا؟
Pan bardzo miły, tak jak mówiłem. Idziemy teraz, <laughs> misja McDonald's, ale jestem kurwa podjarany. Ciekawe, czy tam będą mieli jakieś egipskie pozycje w ogóle, typu, nie wiem, Faraon Mac albo <laughs> Sfinksior, nie?
Ja chyba
Albo coś z wielbłąda na przykład. Zobaczcie sobie to, normalnie jakbym tędy przeszedł bez kamery, nie? Wiecie, co by to było? Pytania, come, look, my friend, I want to help you. Ale idę z kamerą i nic. A wam coś teraz pokażę za chwilę, nie? Panie i panowie, oto Bella Vista Hotel Resort, czyli hotel, w którym byłem pierwszy raz w ogóle za granicą. I to właśnie tutaj w Hurghadzie. Hotel chyba trzy i pół gwiazdki, nie? Czy cztery? trzy i pół jest straszny. Nie polecam nikomu, jest bardzo tani naprawdę, ale dołóżcie te parę euro czy te parę złotych i pojedźcie do Sunrise'a, do nie wiem, Arabeli, gdziekolwiek indziej tutaj w Hurghadzie. Darujcie sobie Bella Vistę, bo macie pewną biegunę, nie? Nudno, za wszystko trzeba płacić. Nawet beach bar, all inclusive trzeba płacić, także zaraz powiem więcej, tylko przejdę przez ulicę. Chodź, biegniemy! Bo kurwa nas zaraz przejadą tutaj. Yy... No, tutaj jest ten hotel Bella Vista. I nie polecam nikomu tego hotelu, tak naprawdę. Szczerze, nawet jakby mi zapłacili za promocję, to chyba nie miałbym sumienia zrobić dobrego materiału o tym hotelu. Tu się nie da przejść. No, thank you. Dobra, mamy karty SIM, dwanaście euro za dwadzieścia giga, czyli w porządku moim zdaniem. Centrum Hurghady, Sheraton Road, tak się nazywa ta ulica. Mnóstwo sklepów. By tego pieska pierdoliło auto, Jezus Maria. Boże święty, dobrze się nic nie stało. A tu proszę, podjebki, podjebki bazarowe, a kto tam oczywiście jako klienci? Polacy, hi. Thank you very much. No i tak trzeba z nimi właśnie postępywać, kochani, nie? Tu widzicie jakie sklepy. Może ja zamiast moją mordę to będę wam pokazywał, jak Hurghada wygląda, to? Halo! Co lepiej? O tego pieska by właśnie przed chwilą pierdolnął samochód.
Thank you. Patrz. Siagul Hotel. Ty mówiłaś o tym hotelu, nie? Dobry jest?
Nie, trzeba go unikać jak ognia.
Tego hotelu podobno trzeba unikać jak ognia. Jeszcze egipski rap w tle, a co? Ziomeczki, ziomeczki. Tam już widzę K F C. Z daleka. To zaraz trochę dalej, z tego co pamiętam, jest McDonald's. Jeszcze nie jadłem egipskiego McDonaldu. Thank you. Więc to będzie... To będzie coś nowego. Kurwa, jednak z kamerą tu już zaczepiają, tu już się nie pierdolą dalej trochę. Tam jeszcze było git, ale tu... Już się nikt nie pierdoli z tobą, nie? Wszyscy podchodzą. Także kamera to nie jest jednak wyjście. Po tym aucie idziemy, dawaj! Ruszamy! Kur... Dobrze. Idziemy już.
Chodź.
Bo <laughs> twoja niepewność mnie zbiła z tropu. Ej, jesteśmy. Jesteśmy pod maczkiem. Wchodzimy. Hi! Ready, ready. Ready, steady. Double Big Tasty jest tutaj. Niebieski. Ło, co to jest za Sprite? Blue Passion i Strawberry. Owo. Jeden cheeseburger.
Kurczę, wszystko na zewnątrz.
Double Big Tasty, ludzie. Wy to widzicie? Tego nie. Little Tasty. Ty, ja to chcę. A Big and Mac, patrz.
Pewno nie znam. No.
A sześć nuggetsów.
O nie.
Barb... Nie ma tego sosu naszego. Dobra, doszło nam jedzonko i mamy niebieskiego Sprite'a, ale tutaj słyszałem, że jest mocno średni, tak?
Mocno.
Ale zaraz wszystko wam pokażę oczywiście, jak to smakuje. Dobra, przeprowadzamy teścik, czekajcie, ustawię dobrze kamerę. Zobaczymy najpierw tego Sprite'a Blue.
Mm.
Normalny Sprite, taki nawet słabszy w smaku, nie? Trochę. Little Tasty, nie? Chyba. Ale ja nie wziąłem cheeseburgera sobie. Ja pierdolę, nie wziąłem sobie cheeseburgera. Ale mamy Little Tasty, tak wygląda Little Tasty. Także. Ale dobra. Dwa kotleciki. Ale całkiem inny smak.
Mhm.
Znaczy tej kanapki nie ma w Europie, także ciężko powiedzieć, ale naprawdę zobaczcie, jak to wygląda w przekroju.
Stary, ale ty to musisz zjeść.
Co? A co to jest? Cheeseburger? Daj mi. A teraz cheeseburgera sprawdzimy.
Tylko ser ugryź.
Mmm. Oni mają tu całkiem inny ser do tych kanapek. I dobry, nie? Ej, egipski McDonald's do teraz jest zajebisty. Naprawdę. Ale ten ser ma taki inny smak, taki...
Topiony jest podobno.
Topiony jest taki. I to mega pasuje, ja nie umiałem tego opisać, ale dobrze, że powiedziałem taki, jak macie na przykład ten Hochland, nie? Ser czy coś takiego. Ej, ale to naprawdę pasuje do tego maczka. Ej, musicie, jak będziecie w Egipcie, w Hurghadzie odwiedzić McDonalda, naprawdę. Tylko te picie, ten Sprite niebieski, myślałem, że to będzie lepsze. A, jest słabszy niż normalny Sprite tak naprawdę. Chyba że to jest ten z tą wodą tu rozrabiany, ale nie, oni nie mogą, nie? Bośmy sraczki dostali, za przeproszenie, przepraszam. Ale Little Tasty, bardzo dobry. jeden na sześć daję piąteczka, mocną piątkę. Chicken Mac. Czyli Big Mac, ale z kurczaka. O, ale to wygląda. Mm. Tak wygląda. Zobaczcie. A jak smakuje, to jest najważniejsze. To jest naprawdę pyszne. Chcesz spróbować? Chrupiący kurczaczek. Sos majonezowy. Ten serek Hochland, cebulka, sałata. Ej, to jest pyszne, naprawdę. Ten kurczak dobrze spieczony. Tak w ogóle wygląda z zewnątrz ta restauracja. <laughs> Masakra. Mówi, te daj no mi tego nuggetsa.
Możesz z sosem spróbować, ale najpierw sobie spróbuj bez.
Ja sobie najpierw sosem spróbuję. Najpierw bez sosu? Dobra, nuggets bez sosu, chicken nuggets zwykły. Ej, kurwa. Jaki chrupiący. Ej, całkiem inny niż ten, to jest inne żarcie całkiem, nie? Naprawdę dobre. A jaki to jest sos? Czyli słodko-kwaśny. Sosem słodko-kwaśnym. Mmm. Mmm. Sam nugget zajebisty, ale temu sosowi daję. Sosowi? Temu sosu, nie?
Temu sosu.
Temu sosu. Ale ogólnie, kochani, Mac egipski to był dobry wybór w ogóle, nie? Ten Big Mac z kurczaka podwójny.
Zajebisty. Się zastanawiam, czy jeszcze K F C tu sprawdzić. Jak te kurczaki tu są takie dobre, to może i w K F C były, by, byłyby ok. Ale to już nie dzisiaj. Ej, ale to jest genialne, serio. Ta kanapka. Zaraz robimy ogólne podsumowanie obsługi wszystkiego, bo jest genialna ta obsługa tutaj. Szybko wydają, szybciej niż w Niemczech ostatnio dostaliśmy. A ludzi nie ma mało. W skali fast foodów pięć na sześć. Dla mnie. Egipski McDonald's możecie odwiedzać. Kozak. Dobra obsługa, czuć, że to jest świeże, pyszne, szybko wydane, klimatyzacja w środku. Z tego co przeczytaliśmy, nie trzeba obawiać się zatrucia, także wbijajcie, naprawdę warto. Tylko weźcie sobie inne picie niż ten Sprite. Wracamy teraz, idziemy sobie... Idziemy, idziemy? Do supermarketu, nie? Pokażemy wam też supermarket. Jak wygląda. Thank you. Thank you very much. Ej, ja wam powiem, że Egipt to musi być bogaty kraj. Tutaj każdy chodzi w Bossie i w Tomim, nie? <laughs> Ale tutaj to już spokoju ci nie dają, nie? Czekaj, ja wezmę kamerę. No, thank you, I'm from Poland, but thank you. Go away, go away. A, już pierwsze niemiłe. Pierwsza niemiła sytuacja. Go away mi mówi. Słyszałeś go? Co za chuj. A mnie wkurwił. Szczerze mówiąc. Patrz, Boss Jewelry. Tego jeszcze nie widziałem. Powiem wam, wrażenie po McDonaldzie bardzo dobre. I wkurwił mnie ten jeden gościu. I ja dalej to przeżywam. Ale ja taki jestem troszeczkę. To są emocje, jestem trochę pojebany. Wiecie, o co chodzi. No ale jak tu się nie zdenerwować, jak tu idziesz ulicą, każdy cię zaczepia i oni tu już nawet w dupie twoją kamerę mają, nie? Ale idziesz bezpiecznie, nic się nie dzieje. Także luz. Że tak powiem, stado zaczęło się trochę przerzedzać. <laughs> Thank you very much. I ten, i stado zaczęło się trochę przerzedzać. Już nie jesteśmy atakowani z każdej strony. A, po polsku, no musi być, no żeby wiedzieli, nie? Five Stars Travel Agency. Zobaczymy, my też będziemy mieli swoje wycieczki i będą naprawdę fajne. New Aldi t-shirt, to mnie w ogóle rozwala, nie? Że tutaj Aldi jest monopolem odzieży w Egipcie. Tam patrzcie, Philipp Plein, wszystko. Ej, patrzcie, Emporio Armani. Tamtą uliczkę bym nie chciał zabłądzić. Dobra, idziemy zrobić zakupy, kochani. Czekajcie chwilę. Sok bierzemy jakiś, czy nie?
Dobry jabłkowy, ja bym go chciała. Bardzo duży.
Tak? Dobry?
Bardzo dobre.
Ten pomarańczowy też był w porządku. Ten jest taki dobry, ale to jest taki kubusiowy, nie? Bardziej. Ty, a winogronowy? Czerwone winogrona sok? Kurde, nie, nie przemawia do mnie. Dobra, idziemy dalej, chodź. Ciekawe, ile mięso kosztuje. Ile kosztuje mięso? Pure beef steak. dziesięć euro za kilo. Czyli w sumie nie wiem, czy to drogo, czy nie. Chyba za stek? Chyba nie. To jest tanio w chuj. Co ja bym za to spróbował egipskiego? Takie stricte egipskie bym chciał spróbować. Ty, ja wezmę tą bomboladę sobie z Oreo.
O, proszę.
No.
To może być smaczne.
No. Wiesz, co ja jeszcze chcę? To jest na pewno egipskie. Nie? Taki batonik.
W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji, o łapkach w górę, o komentarzu, jeżeli Wam się oczywiście odcinek podobał. Jeżeli Wam się nie podobał, też zostawcie komentarz. To by było na tyle i widzimy się w następną niedzielę. Pozdro!